Witajcie, kochani, witajcie. <laughs> Dzisiaj tak trochę jeszcze inaczej. Jestem w drodze, więc specjalnie to robię, będąc w drodze, ponieważ jest w samochodzie moim 2008 Toyota Yaris trzydrzwiowy. Tajemnica widać nie do rozwiązania przez mechaników samochodowych, dobrych, a mianowicie, co to jest za dźwięk gdzieś tam pod samochodem. Wydawało mi się, już nawet wczoraj poszłam do Toyoty Service, że jest problem z płynem, tam gdzie jest kierownica, no, od kierownicy, ponieważ kiedy skręcam w lewo bądź w prawo, wtedy słyszę taki drut. Coś jak sprężyna, coś jak nie wiadomo co. No ja nie mechanik, ja pojęcia nie mam. Więc poszłam do kilku mechaników i niestety nie potrafię powiedzieć, co to jest. Najdziwniejsze w tym wszystkim jest to, chyba tak jak moje życie, że nic nie jest, wiecie, czarno-białe, że kiedy im staram się to pokazać, nawet biorą samochód i ja siedzę z boku na przejażdżkę, żeby usłyszeć, bo jak nie usłyszą, to mówią, że i nie potrafią tego naprawić. Więc ja mówię, okej, to jedziemy. Słuchajcie, wtedy właśnie okazuje się, że samochód absolutnie nie zrobi żadnego hałasu. Nie ma nic, jest idealnie. No, ktoś to potrafi wytłumaczyć. Więc czekam teraz, że może jakimś cudem. Właśnie wtedy ty byś to słyszała i odczuwała. A tu idealnie chodzi kierownica, na żadnych pagórkach czy dołkach absolutnie nic się nie dzieje. I kiedy staram się komuś pokazać tak jak wam teraz, słyszycie? To jest szeroki zakręt w prawo. Tylko wtedy, nie na wybojach.
No więc może się znajdzie jakiś geniusz, mechanik samochodowy, który będzie wiedział, o co chodzi. Okej, jest piękny dzień w New Jersey, nad oceanem, jest absolutnie przepięknie. Nawet nie ma korku. Buziaczki, uściski. I cudownego dnia, wieczoru czy nocy. Pa!